Pereł zużywać.
Nie ma szans. Dobra, Tobiasz, poddaj się. Zjadł, więc regeneruję mu się.
Mhm. Ja mam mało jedzonka.
Zaraz go hitnę.
Ja jestem z tyłu.
Nie.
Dostał. Dostanie znowu.
Uważaj!
Co on robi? Chodź napierak.
Jestem! Gdzie on jest?
Co? Gdzie on jest?
On u góry jest!
Co? Dawaj go.
Kopluje się, kopluje się!
Kobluje się, no.
Kop, kop.
Ja pierdzielę, dobra, ja przeskakuję tędy.
A że on znowu lata? No nie wierzę.
Dawaj napierak, dawaj.
Czemu znowu Sid z dżunglą? Dobra, buduje się.
Dobra, jestem tutaj. Dobra,
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja się speedbridge'uję jak coś.
go, go, go.
Żebym ja się do lawy nie wywalił.
Gdzie on jest? O, tam jest.
Dobra. Zrobił klocka, zrobił klocka.
Przeskoczył.
Dobra, lećcie, lećcie.
Dawaj, dawaj.
Co? On umie Godbridge'a?
Co?
Aha!
Kiedy on się tego nauczył? Skoczył.
Co jest?
Dobra.
Wskoczył do lawy, wskoczył do lawy.
Burz, gdzie ty jesteś?
Buduje się na ukos.
Jestem za tobą.
Dobra.
Dobra, dobra.
Dobra, na ukos muszę.
Buduj, buduj napierak.
Dobra, chodź tu.
No, dobra, lećcie, lećcie.
I persz!
Ej.
Persz, koniec!
Nie, nie, nie!
Nie, nie, nie.
Koniec.
Szybko.
Nie, nie.
To lecimy, lecimy, lecimy.
Dawaj, burz, burz, burz! Nie, burz, zrzuciłeś mnie!
GG!
Zabił.
Nie, zabił smoka, zabił smoka. Napierak!
GG.
Nie!
GG.
Tak. Co jest?
Co?
Co? Fajerka! Zostaw!
Co to jest? Ktoś kota obdzierał ze skóry. Łódki.
Ratunku, proszę!
Sadny. Biblet hump.
Gdzie jest delfinek?
Chciałeś 1 versus 1 napierak.
Dobra, ale teraz mam 4 serca od creepera, to jest niesprawiedliwe.
Napierak, ty nie możesz zginąć.
Bym cię ograł, gdyby nie ten creeper.
Dobra.
Puścił mi, dobra, esz.
Nie. Nie, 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 nie.
Nie! Łódkę skraftował! O kurde, on po delfina idzie, nie!
No i gdzie jesteś, napierak?
Nie! Zostaw!
Pierak, uciekaj.
Zostaw mnie!
<laughs> Napierak, nie zgin.
Pierak.
<laughs> On mnie goni! Nie! Delfin! Szybko! Chodź tu! Tak, dobrze! Jest!
No co?
Jest!
Ja.
Dałem ci wszystko, co miałem.
No to lipa.
Ty, a masz muchomory. Ej, skocz!
Spadłem, zdechłem.
No burz!
Weźcie itemy, itemy.
Będzie.
Idę, idę!
Pomóż napierak szybko!
Chodź do wody!
Spadłem. <laughs> No nie.
Dobra.
No i nie mam spawn pointa już.
Co? Jaka bomba!
Ja!
Ile?
Villagery.
Dobra.
Do piramidy wbieg.
Do piramidy wbiega. Samobójstwo! Wygraliśmy!
Nice. Nie, no tak, no to prawda.
S? Dobra, czekajcie. Uważajcie, bo tam TNT jest, więc...
Wbijajcie, wbijajcie. Proszę bardzo.
No nie, nie wbijajcie, nie wbijajcie, nie wbijajcie.
Co zamierzasz?
TNT tam jest, przecież widzę.
Co?
Bush, co ty zrobiłeś?
Nie!
Nie no, Bush, nie wierzę w ciebie.
Zminimalizowała mi się gra i mi W zaczęło trzymać.
Diamenty masz.
Nie wiem, Buszek, nie wiem.
Wbijacie?
Masz szały, masz szały?
Tam jest TNT, nie wbijaj. Nie mam.
Masz szały?
Wbijacie?
Jedną strzałę mam, jedną
Ja pierdzielę.
Wbijajcie.
strzałę mam. Rzuciłem.
Wbijajcie. Proszę bardzo.
Trafisz go. Dobra. Nie mam więcej strzał. No to tym bardziej, dobra. Czekajcie, ja zrobię sobie dwa chlebki. Oj, wykopuję się.
Dawajcie tu.
O. Czekaj. Nie, burz, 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 burz.
Nie!
Uważaj.
Dobra.
Czekaj, czekaj.
Co on robi?
Co on robi?
Kubir, Kubir, Kubir.
No, ale czekaj, bo on odpalił!
Co jest?
Co jest? Gdzie on? Czekaj, jak stąd wyjść?
Gdzie jest?
Wywaliło go w powietrze.
Czy on się skanonował?
Tak, ale to czekaj, on użył totemu?
Tak.
Dobra, ja szybko garnę drzewa.
Dobra, no nie no. Ile masz, Kubir, już tego drewna? Fast, fast musimy lecieć.
20. Dobra, wbijam tam.
Dobra.
Nie wiem, czy tyle wystarczy, ale dobra.
Nie mógł zdobyć wędki, nie?
Nie, nie, nie. Na 100% nie.
Nie porobi nas trójki z samymi liściami, nie ma wiadra na pewno.
Kurde.
Dobra, dajesz, Kubir, leć tam. Zrobię jakieś tutaj toolsy.
Nie, no nie, za mało bloków, za mało bloków mam.
Czekaj.
Kurde, no nie wejdę tam.
Ja pierdzielę.
Dobra. Ja zaraz będę miał ten.
Okej.
Siekierę. Okej. Dobra, no nie no. Idę zebrać jeszcze trochę drewna i tam idę.
No.
Weź go, presję mu rób jakąś.
Staram się, niszczę te liście.
Zróbmy piecyki i przepalmy żarcie.
Dobry pomysł, dobry pomysł. Ja cały czas robię presję jak coś. Zaraz powinienem być.
Dobra, no.
Czekajcie, sprawdzę F5.
Palmy.
Dobra.
Wiesz, że
Pok, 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 dawaj.
Buduję chyba.
mam jeszcze więcej budulca, Kubirze?
Masz napierak jedną borówkę na przykład? Albo coś?
Kurde, skończyły mi się bloki.
Nie, nie mam.
Ej, nie wiem co zrobić teraz.
No. Dobra, wspinam się do was.
Dawajcie, bush.
No już, już, już.
To może bołta se skraftuj.
Nocki to.
Wbijasz bush?
Ta, już sekunda. Daj mi jeszcze drewno, drewno, drewno.
Dobra, dawaj. Co jest?
Co?
Gdzie on jest?
Co? Co to było?
On ma miecz, co?
Ja...
Zdechłem.
No co?
Byłem na dwa hity.
Co ty, Wojtuś, robisz? Co, bridge'a zaraz zrobić jakiegoś? Ile budulca?
Ja.
Diamenty.
Nie.
Ja nie wierzę w to.
Dobra, robię tulsy.
Wojtuś, jest!
Wbijasz tam do ciebie, bo mam trochę bloczków.
Wy widzicie z dołu go, czy nie? Bo ja nie mam zbytnio ten. Aha, ja go widzę już. Co jest? No, <laughs> padłem.
Już biorę twoje itemy, Kubir.
Dobra, dobra.
Pog! O nie, dobra, co? Znaczy w sumie nie pog dla mnie, ale pog akcja, jaki klacz. Czemu ja ci tylko pomogłem?
Zostaw. Nie!
Nie wziąłeś naraz.
Macie moje itemy? No to nie wiem, rzuć jakieś.
Są pomieszane, wiesz?
Rzuć coś.
Tutaj, o tu masz jedną siekierę.
No.
Ja zbieram te twoje itemy, Kubir.
Ja pierdzielę.
No ja zbieram drewno, żeby mieć budulec.
Co się stało?
Potknąłem się.
Nie, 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 nie.
Usz!
Zminimalizowałem grę.
<laughs> Co zrobiłem? Czekaj. Burz.
Dobra, wziąłem jakieś itemy z naszego skarbca i biegnę tam.
No i teraz 1 na 1, Kubir, a ty miałeś w ogóle...
Oj, oj, oj.
Jestem głupi, ja myślałem, że ty z siekiery podpalałeś.
Ja mam problem, burz trochę. Bo to wiesz, ma siekiery, ja nie mam siekiery.
Posłuchaj.
Zebrał twoje itemy.
Jezu, jestem głupi, że ja się na ciebie nie broniłem, kurde, starczą, jak ty nie miałeś siekiery.
Dobra. O nie, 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 nie. Czemu to się tak szybko rozlewa? Co?
Po prostu sam to zamurował. Okej? Wbija na drzewo, wbija na drzewo.
Dawaj, dawaj, do góry robi. Leć za nim.
No perłę, co?
Co? Jak on pływa?
A jest!
Czekaj, czekaj, co?
Ja dostał ścianę. I dobra, followuj go, followuj go!
Lecę za nim.
Jest nie tak z tym człowiekiem, co on wymyślił?
Czekaj, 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 czekaj. Tu już nie ma. Nie, jest tam.
Jamnik.
Lecę za nim. Czekaj, tu jest obsydian. O co chodzi? Co jest?
O?
Portal!
Co? Co jest?
Czekaj, wbijam. No co?
Co on robi? O kur...
Czekaj, ja mam... Nic nie widzę.
Woda mi się zgubiła!
Ja mam wodę. Dobra. Jest, jest, jest.
Wypłyń, wypłyń, wypłyń!
Nie, nie mogę.
Wypłyń! Dobrze!
Jest. Dobra, mam. Dawaj za nim.
Daj mu wziąć delfina.
Perłę cyknął. I tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Chodź, Kubir!
Ja pierdzielę! Co jest?